Czy kierowca z kategorią C+E ma obowiązek posiadać przy sobie numer e-toll przy kontroli?
Tak, jeżeli poruszamy się po drogach płatnych, musimy znać numer biznesowy i przedstawić ten numer, podać ten numer kontrolującemu. Nie wiem, w jakim celu został ten przepis wprowadzony, za to jest dosyć wysoka kara, jak dobrze pamiętam 2000 zł, jeżeli nie znamy swojego numeru biznesowego urządzenia, ale niestety tak to zostało sformułowane. Kontrolujący, który komunikuje się poprzez system Bluetooth z waszym urządzeniem w pojeździe, czy też z bramownicą, on ma dostęp do wszystkich danych, więc ta znajomość tego numeru biznesowego dla mnie kompletnie jest niezrozumiała, ale niestety trzeba znać ten numer biznesowy i najlepiej sobie gdzieś zapisać na kartce podczas kontroli, żeby tą karteczkę okazać. Nie ma co się uczyć tego na pamięć, macie wiele innych rzeczy do zapamiętania, PIN do karty, PIN do telefonu, jakieś tam jeszcze różne cudeńka.
Pytanie.